Cześć, to znowu ja, Antek. I mamy dla was następny odcinek z gry w ryby. No, <coughs> no to grajmy. <laughs> E, przepraszam, rybo, jesteś tu? O, jest coś, jest coś, jest, jest, jest! <coughs> Nagle nie wiem, skąd wyskoczyła ryba. <coughs> Pierwszy raz tak nagle mi ryba wyleciała. Tej jeszcze nie miałem. Lu- Lucjan Mutton. Nie wiem, jak to się mówi. No. Następna rybka. <laughs> Zwyczajna drobna dwa. Kara, Karanks Krzy, Kryzos. Nie wiem. Śmiesznie się trochę nazywa. Może jakąś inną przynętę wezmę. Przynętę na owczaka założyłem. <coughs> Okej, teraz owczaki będę łapać. Może trzecim odcinkiem będzie łapanie po prostu tylko jednej ryby. Że tylko jedną rybę będziemy łapać. Co ty na to? Co wy na to? No po prostu jed... po prostu cały czas tą samą rybę będę starał się łowić. <coughs> Bo mam cały czas założoną przynętę na owczaka w ogóle. Dlatego owczaki teraz mam. O, owczak jest przecież rzadką rybą. No to mam szansę, żeby tu poekspić, gdy mam ow na owczaka przynętę. O, owczaki są rzadkie. Więc świetnie. O nie, co ten owczak jest taki mocny? Choć jeszcze nigdy nie złowiłem innego rodzaju niż drobna w nawiasie dwa. Jeśli to będzie to samo. Drobna w nawiasie dwa.
Nie wiem, jak, jak niektórzy z was, którzy grają w tą grę. Bo na pewno ktoś nie ma cały czas drobnych w nawiasie dwa. Może coś innego. <clears throat> Co my tu mamy? Nie. Nie. Dobra. Na, na to dziwne.